Witam wszystkich serdecznie.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj mamy dla Was odpowiedzi na pytania, które zadaliście pod poprzednim odcinkiem oraz y, informacje o konkursie. Pierwsze pytanie od Grześka. Czy będziecie na drugiej warszawskiej giełdzie terrarystycznej?
Szczerze mówiąc, ciężko nam powiedzieć, ponieważ chcielibyśmy, ale nie wiadomo, czy się uda.
Nie wiadomo, jak to będzie. Możliwe, że będziemy, możliwe, że nie. Jak będziemy, to informacja na pewno się pojawi. Drugie pytanie yy, od Keziowski. Dla stałych widzów rabaty?
Przewidujemy, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, rabat dla osób, które będą w naszych koszulkach pięćdziesiąt procent.
Także jakiś rabat jest dla widzów. Następne pytanie od Adrian Wiercigroch. Wiem, że głupie pytanie, ale i tak zapytam. Jesteście parą X D?
Tak.
Tak. Następne pytanie od Jesus jeden trzy pięć siedem albo tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem. Myślicie nad różnymi elementami wystroju i sprzedawaniu ich? Na przykład kryjówki, miski i tak dalej? W sumie to, to będziemy sprzedawać takie elementy wystroju.
Tylko że to będą naturalne elementy, że tak powiem, nie zrobione przez nas. Na przykład.
Następne pytanie od Kacper Szatkowski. Czy na waszym stanowisku będą terraria?
Będzie. Będzie jedno terrarium, które będzie na pokaz, żebyście zobaczyli jakby na żywo.
Jak wygląda na żywo to, co robimy?
Dokładnie.
Ale d- czy będziemy sprzedawać, to nie. To nie będzie. Następne pytanie, które też zadał Kacper. Czy w przyszłości będziecie chcieli hodować aksolota? W sumie to nie wiemy, co będzie w przyszłości, ale na razie nie planujemy. Jeszcze jedno pytanie od Kacpra. Czy macie w waszej hodowli swój ulubiony gatunek?
Ciężko nam odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ przewinęło się tyle zwierząt, że można powiedzieć, ciężko mieć taki swój ulubiony jeden. Więc myślę, że
No, no dokładnie, no. Nie da się wybrać tak w sumie. Za dużo tego jest, można powiedzieć, że za, za dużo rodzajów. No nie, ja wszystkie zwierzęta lubię.
ja tak samo.
Nie da się wybrać. Następne jeszcze pytanie jedno od Kacpra. Czy macie jakieś marzenie odnośnie terrarystyki?
To chyba naszym największym marzeniem, oprócz y, powiększania swojej hodowli i aby nasz kanał prężnie działał i się rozwijał.
To jest chyba, to jest bardzo ważne, żeby nasz kanał się rozwijał, żeby był dużym kanałem.
Tak. A takie większe przyszłościowe to jest y, swój własny sklep.
Terrarystycznym oczywiście.
Terrarystyczny oczywiście.
Następne pytanie jest od y, M. Sminio. Skąd się wzięła wasza pasja do terrarystyki? No i w sumie to ja od zawsze lubiłem zwierzęta. Byłem świerszcz, to już lubiałem rysować, czytać o nich, no wszystko po prostu. No i jak dostałem rybki, no to się potem chyba tak potoczyło, że, że tak, tak z sympatii do zwierząt.
A u mnie to wyglądało tak, że oczywiście też zawsze zwierzęta mnie interesowały, ale mój brat przyniósł pewnego razu do domu ptasznika, jakieś później jaszczurki i takie rzeczy. I bardzo mnie to wciągnęło, sama się tym zainteresowałam. No i tak poszło. I do dzisiejszego czasu się to trzyma.
Tak jest, no. Następne pytanie. mister Kuska. Czy zrobicie film z akwarystyki? Na naszym kanale już jest chyba dwa filmy z akwarystyki, ale pojawią się. Owszem, czemu nie? Mogą być też. Yy, następne pytanie od Hemp. Yy, hodujecie, czy będziecie hodować pytony królewskie?
Ym, na to pytanie odpowiedź jest taka, że nie hodujemy, ale bardzo byśmy chcieli.
W sumie to taki plan trochę przyszłościowy, albo nawet niedługi, żeby mieć właśnie pytona jakiegoś. Tak. Ostatnie pytanie od y, Wiktorii Kubas. Będziecie sprzedawali gekony Lamparcie?
Nie.
Nie. Na niektóre pytania odpowiedzieliśmy w komentarzach już, a na niektóre właśnie teraz na filmie. Jeśli chcecie dalej taki vlog właśnie z pytaniami, no to piszcie w komentarzu pytania i, i, i będziemy odpowiadać.
Odpowiem.
No to teraz powiemy coś o konkursie.
Konkurs zaczyna się dzisiaj, czyli dwudziestego szóstego w poniedziałek i zakończy się ósmego stycznia. Główną zasadą konkursu będzie podanie wszystkich gatunków w naszej hodowli. Dokładna liczba gatunków to wszystkie gatunki, które mieliśmy bądź mamy w naszej hodowli.
Nie możecie się sugerować tylko i wyłącznie naszymi filmami, bo jest też gatunek, których nie było na filmach. Więc liczbę, którą podacie, to w sumie to jest taka loteria trochę, no bo nie wiecie skąd w ogóle ile zwierząt mieliśmy i, i ile mamy, więc to będzie jakby taki strzał, więc będzie się liczyło szczęście w tym konkursie.
Mamy dla Was kilka wskazówek, jak tą liczbę uzyskać. Po pierwsze, możecie się oczywiście y, kierować tym, co jest w naszych filmach i ile tam jest gatunków.
Następna wskazówka jest taka, jest ona o akwarium, że Gatunki ryb liczymy jako jeden, czyli ryby to jeden, bo zbyt było ich dużo, więc nie zliczyliśmy ich, można powiedzieć, żeby nie była aż tak wielka liczba, ale za to inne jakby rodzaje zwierząt, nie tylko ryby, które były w akwarium, to już liczyliśmy. Także to jest taka wskazówka.
I na pewno będziemy liczyć gady, płazy, pajęczaki, skorupiaki, mięczaki i gryzonie. Nie liczymy ssaków, y, psów i kotów.
Pamiętajcie, że nie liczymy odmian barwnych i nie liczymy również karmówki, czyli wszystkie rodzaje karaczanów i yy, świerszczy czy innej karmówki, to nie liczymy tego.
Czyli na przykład jeżeli mamy trzy węże, to liczymy tylko jeden osobny gatunek. Nie liczymy ich odmian ani ilości.
Dokładne wszystkie informacje i zasady, takie prościej można powiedzieć, napisane będą w opisie filmu, no i na poście na Facebooku na pewno będzie, bo ciężko tak wytłumaczyć, na pewno Wam może część nie zrozumiała do końca, o co nam chodzi, więc w opisie będzie wszystko opisane dokładnie. Kilka prostych zasad, aby wziąć udział w naszym konkursie. Po pierwsze i najważniejsze, piszecie liczbę, którą uważacie pod komentarzem w filmie, udostępniacie post na Facebooku z naszym filmem i subskrybujecie nasz kanał.
Jeżeli zdarzy się tak, że kilka osób wytypuje poprawnie tą liczbę, po prostu zrobimy losowanie z tych osób i wygra jedna.
No i teraz rzecz, która pewnie Was najbardziej ciekawi, to jakie są nagrody. Jest to zestaw rzeczy do wystroju terrarium. I to jest między innymi wiązka bambusów, kryjówka z kokosa.
Kilka ozdób do terrarium. Tutaj możecie zobaczyć.
Tak one się prezentują. Oraz mech biały. I takie rzeczy będziemy mieć również na giełdzie terrarystycznej w Krakowie.
Więc jeżeli będziecie zainteresowani.
To zapraszamy Was tam.
Wysyłka oczywiście będzie na nasz koszt. Albo będzie można odebrać nagrodę u nas osobiście na giełdzie w Krakowie.
Dokładnie. My już tu przygotowaliśmy e, listę zwierząt <laughs> e, i liczbę, która jest do tego konkursu jakby wylosowana i chcemy zrobić tak, że tu mamy kopertę, żebyście wiedzieli, że jakby nie, nie zmienimy jej, że ona jest już na tym filmie i jest.
Dokładnie.
I włożymy ją do koperty.
Włożymy ją do koperty.
Oderwiemy tutaj elegancko, że jest przyklejona, że jest zaklejona. Nie wiem, czy widzicie. Chyba tak. I jeszcze zabezpieczymy, żeby nie było.
Taśmą.
Trzymaj.
I żeby nie było, to podpiszemy się jeszcze na tym. Sorry za cięcie w takim momencie, ale akurat zapomnieliśmy markera mieć blisko. Dobra.
Także nieruszona jest dalej, nic się nie zmieniło.
Dalej to samo. I ja się podpiszę i się Katarzyna podpisze, żeby było wiadomo, że ten...
Możecie zobaczyć.
Tak to wygląda.
Wytniemy ten kadr na pewno i później sobie porównacie, że nic się nie zmieniło.
Także to jest ta liczba, która już była i jest i będzie. No to, to by było na tyle.
Jeżeli jeszcze czegoś nie zrozumiecie, to pytajcie, ale będzie ten skrót, o którym mówiliśmy pod filmem.
Czyli w opisie. No i a jeszcze yy, łapki w górę, bo jest konkurs.
O właśnie. <laughs>
Yy, wbijajcie po koszulki na sklep. Yy, zostańcie naszym patronem. Pomagajcie rozwijać kanał.
Wchodźcie na naszego Instagrama.
Tak, tam jakieś fajne zdjęcia są. No zapraszamy. Cześć.
Na razie.